No hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w czwartym, już chyba czwartym, chociaż do końca nie wiem, odcinku z Call of Duty Ghosts i właśnie zaraz wam wytłumaczę, o co chodzi, gdyż teraz zaczęła się jakby kolejna misja, musimy tam tego jakiegoś Ajaxa, Ajaxa znaleźć, bo oni go porwali i teraz muszę ich wybić chyba.
Logan, try zooming in. There, two o'clock. Zoom in. Right there, zoom in.
It's not loaded.
Nie jest załadowany, no to co, co chcecie zdziałać?
That's him. That's our boy.
To nasz chłopak, a tam jest ten, ten. Gdzie ten? On siedzi biedaczysko tam. Dobra, okej, no to już wiemy, co robić. To trzeba tam iść.
They're moving and we should go now. We're going in there. What about backup?
E, tak, i przed chwilą, w trzecim odcinku w sensie raczej, e, skończyliśmy nasz trzeci odcinek na tym, że staliśmy przy tym tam takiej bramie.
Why do you think you're here?
No i tak, że tak powiem, dla testu tam wszedłem, bo chciałem sprawdzić, co się dzieje
Convoy incoming.
Grab that grenade launcher.
dalej. No i tak naprawdę zabiłem tylko dwie osoby i już był ciąg dalszy, czyli teraz to, co się teraz dzieje. Więc przepraszam was, że ominęła was ta ćwiartka fabuły, ale tam już naprawdę nic się nie działo, a...
Shots careful.
A żeby to jeszcze raz jakby zacząć, musiałbym wszystkie misje, całą misję robić od nowa, która była strasznie długa. A tak to, no praktycznie nic się nie traci, a ja już mogę nagrywać dalej. A muszę ich ten. Trafienie, okej. Później pewnie ich wysadzimy. Fajne, fajne. <laughs> Podoba mi się. Jeszcze tego, jeszcze tego, wszystkich. Hoj, bo, bo mi ucieka.
Convoy clear. Let's move.
Kuf. Dobra, nieważne. Ale czekaj. Na przykład gdzieś tutaj sobie strzelę. Ciekawe, czy też wybuchnie to miejsce. Roger, nasz pieseł, oczywiście idzie z nami. Dobra. Zbieramy się, mamy do autka wsiąść. Chcesz wejść, co? A ja mam też wejść, dobra. I ksikiem. Hej, co, będziemy sobie jechać tak przez miasto? Ja chcę kierować. Nie jestem dzieckiem.
We're moving Ajax, so our window's closing fast.
No ale...
Get him at home plate.
Co, jedziemy tam, w nich, prosto? Ok. R T, R T, R T, gdzie jest R T? A to. Teraz! Wow! <laughs> Spoko. Ale zajebiste. Mogę napierdalać w nich? Że tak powiem. Nieładnie. What the fuck? Ej, zabiją mnie tu zaraz. Fuck! Gdzie my jedziemy, kuźwa? Jedziemy się zabić? Wow, wow, tu jesteśmy na jakimś stadionie w ogóle. To jest zajebista akcja. A nasz pieseł? Okej. O, lolo. A ja mam tą strzelbę jebaną? Nie, już mam normalną.
Hurry, before more guys get here.
L B? No dobra, idź, idź psiru na atak w takim razie. Fuck, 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 ła, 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 ła. Ostrożnie. No nie! Ten skurczybyk tutaj. Z przodu. No, no chodź. Nie ma go nagle? Pie. Musimy tego Ajaxa szukać teraz, ta cała misja na tym polega, rozumiem. Ma się rozumieć. Jest! Kurwa, nienawidzę gościa. Dobra, zabiję go. Przyjdźcie za osłonami, czyli co, gdzieś tam sobie biegniemy? Ja idę z tym ziomem.
Keep pushing forward! Reinforcements coming in!
No dobra, dobra. Ła! Zabolało. Mylą mi się, który to mój jest, a który to ten przeciwnik. Nie chcę znowu zabić swoich. To tak się średnio kończy na ogół. Fuck, fuck, zły pomysł. Ej! Spokojnie. A, to mój, sorry. Kuźwa, no myli mi się, no. Zanim zobaczę ten mały zielony napis, to już zacznę w niego strzelać najpierw, no i tu nie kończy się tu dobrze. No spoko. Gdzie biegniemy? A to jest... Chyba nie jest mój, nie? A nie, nie był. Gień! Ała, ha, ha, ha! Nie śmieszne, nie śmieszne. Dobra, już tu przyszli moi ludzie.
Gotta reach Ajax!
Przeładuj, przeładuj, mały.
He's in the open!
Dobra, gdzie idziemy?
Move! Ajax won't last forever!
Okej, okej.
Ajax should be up here. Fingers on triggers.
Gdzie, gdzie jest Ajax? Ajax. Jak to się czyta, nie wiem. Ale dla nas to taki Ajax. Ajax to jest jakiś płyn chyba do mycia naczyń czy coś. Ajax? Ajax? Coś mi to mówi, ale nie wiem.
Should be where they're holding Ajax. Check it out with the remote sniper.
Wbijamy tam, znowu będzie taka fajna akcja. Czy, czy cu?
Use the remote sniper.
Okej, snajperem, będę snajperem.
We breach it with a shot.
Wow, fajny. Mogę ich zastrzelić? Mogę. Pięknie. Wszystkich zabiję. O, to są moi. O, to też był mój. Chyba już wszystkich zabiłem, rozumiem. Tam jest piesełek. Dobra. Lewa czysta, wbijam do was, chłopaki.
Where is he? Where is he?
Gdzie jest Ajax? Nie ma go, to jest jakiś gówniarz. Ale fajne. Dobre ujęcie. Dobra, gdzie, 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 gdzie?
I don't know what he is!
Okej, idę za wami, panowie. No jakaś broń? Nie. No moja jest po prostu zarąbista. Niełatwo ją wymienię. Ała! Zabolało mnie, ale się ześlizgnąłem.
Use the remote sniper to clear those R P Gs!
No dobra.
R P G!
Nie ma co. Yy, tam jest jakiś skurczybyk.
Giń! Wy też. Już wszyscy? Ej, jestem czysto, jest czysto, jest czysto.
Stick with Riley. He'll lead us to Ajax.
Mm, dobra. Zbijamy, wbijamy. Jakiś stadion był? Jakiś wielki stadion, lol. Fajnie wygląda taki zniszczony. Dobrze zrobiony graficznie w ogóle jest to Call of Duty. Nie powiem, że nie. Możemy się wykąpać nareszcie. No nie mogę się położyć w wodzie, szkoda.
Probably a dozen guys total.
W sumie jest tu zimno. Wow. No fajnie. R B, R B, okidoki. Pod które drzwi tutaj? W sensie, że... Więcej im tamtego, więcej! Żeby się zadławili! Giń! Kurczę. Gincie wszyscy! Fajnie, czuję się jak taki zamachowiec totalny. Wbijam i wszystkich rozpieprzam. Zawsze chciałem to zrobić. Okej, mamy punkt kontrolny. To są moi ludzie. Biegniemy! O, tutaj będzie rozruba. Będziemy się tu pewnie strzelać przez godzinę. Trochę to jest nudne, szczerze. No ale trudno. Najfajniejsze są takie akcje właśnie jak przed chwilą o granat. Że właśnie jedziesz jakimś samochodem, coś rozpieprzasz, czy podkładasz jakieś bomby. No ale jednak. No ale jednak, ile można, nie? No w sumie nie wiem, dużo można, bo mało jest takich akcji w Call of Duty. Ale o fuck, fuck, fuck. A jednak na tym Call of Duty polega, że się tam trzeba strzelać nawzajem i te takie różne. Chociaż nie będę się tu wymądrzać aż tak, bo aż takim wielkim jakimś fanem Call of Duty nie jestem. Chociaż grałem w wiele wersji. Dobra. Uuu, wow, wow. Bijemy sobie tutaj, tutaj, ej, wpuśćcie mnie to, ła! Boli. Tam są jakieś kurcze, skurczybyki. O, ła, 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 ła. Niepotrzebnie tak się wychylam. Dobra, idę tam. O, ty jesteś mój. <laughs> Sorry. A tu co? A! Fuck! Fuck! Bo głupie, cały magazynek, a ten. Który mnie zabił. Ty jesteś mój, ziom. Dobra. Idziemy, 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 ale cicho. Też są nasi już, dobra. No to czysto.
Riley's picked up the scent again.
Jeszcze żyje, zadziwia mnie to naprawdę z każdym odcinkiem, że on ciągle żyje. Ten Rogerek. O, Greenway Park. Okidoki. No i co? Mogę co popowiadać? Fajny mikrofon. Mam podobny mikrofon w sumie. Dobra. Gdzie, gdzie?
Uuu, gorąco tu, gorąco. Co, wbijamy tam? Znowu mam rzucić gaz? Nie mam gazu. Co mam zrobić?
This must be another hold, Ajax. Logan, see if there's another entrance.
Że tam jest Ajax niby.
We'll wait here for your signal.
Uuu, dobra, idę z tym gościem, rozumiem. Ty, ja i Logan, no. Szybciej! Co za koleś? Zasztyletował go? Nie, słaby. <laughs> Nie wiem, każda broń mi się wydaje słaba przy tej. Może to już przyzwyczajenie, ale... Ale tak wyszło. I co teraz? To co, co mam zrobić?
We found another door. No guards. We'll wait for your go. Logan, get over that door.
Co mam zrobić?
We'll hit him with the gas first.
Ale ja nie mam gazu, przed chwilą nie miałem jakimś prawem.
Breach in five.
Nagle jest gaz, no to, to się pali mnie. Ale fajnie. Niemożliwe, byliby bardziej przygotowani na pewno. Obstawialiby drzwi, ale dobra. Uhu, bim, bam, bim, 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 tak, to jest to, co kocham. Te akcje w zwolnionym tempie, tak napieprzasz we wszystkich. Kocham, kocham. No, to nasi ludzie. <laughs> Dobra. Wszyscy wybici. Jest, gdzie jest Ajax? Muszę go zobaczyć. Żyjesz? Żyjesz, stary? Ajax, widzicie, to się czy Ajax. Ajax. Żyjesz? O, jeszcze żyjesz, cześć. No jest murzynem. <laughs> Dobra, nie, nie jestem rasistą, nie żeby coś.
It was Rourke.
Trzymaj się, mały. Zabiję cię.
Look. The wall.
Ej, znasz mnie, chłopie.
Come on, hang in there, Ajax.
He's gone.
Odszedł, nie! Mogę go zabić w takim razie, skoro już nie żyje? Nie, nie mogę, nie mam amunicji. Nie mogę w niego strzelać.
You gotta look at this. Get him ready to move.
Mogę, mam tylko nóż.
It's a kill list.
Dobra, no nara. Fajnie, że przynajmniej go poznałem, nie? Typowa taka scena akurat. Znajdujemy go i on ginie, no.
Explain, kid.
Takie życie.
They're coming in. We need to move.
Po co go bierzemy? Przecież on już nie żyje.
You boys did okay, but you need to get back to L A now.
O, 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 o. Ja im tam granata rzucę, nie, nie mam granatu. Masakra.
thirty meters.
Uuu, to jakiś piłkarz? O, okej. Uwielbiam być snajperem. Fajnie jest tak z drugiej strony ich rozpieprzać.
Take the one on the far side of the field.
Zostawcie ich! Kurczę, no. Nie trafiłem go. Chodź tu, sfelu. I ty też! I nawet ty, i ty, aj, nie, wszyscy! Ale zajebiste. Kocham, kocham. Muszę osłonić tego ziomeczka. Tam gdzie wbija. Do samolotu. Jej, spadaj. Kurwa. Jest, udało się nam, się, nam się, nam się.
Żyjesz. A ty kurwa co? <laughs> Kurwa, kurwa. Dobra. Mam... Ja też chcę z wami lecieć! Weźcie mnie ze sobą, pliska. Please. Ej, bo mnie tu wybiją zaraz, kurczę, no. A, mogę do was? Uff. Myślałem, że mnie zabiją. Oczywiście piesek z nami. Dobra, spadamy! Ej, bo mnie zabiją. Znowu jestem... Muszę osłaniać nasz helikopter. Wow, się przestraszyłem. Już? No już odlecieliście dość daleko. Mogę tak swój helikopter zestrzelić? Dobra. Co? Nie! Nie udało się, sorry. To moja wina. You cannot me. W koperku jesteś, dobra. Mm. Znowu musimy tam gdzieś wbić. Znowu co? No soreczki, było małe cięcie, właśnie wsiadłem do helikopteru. Było małe cięcie, bo, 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 bo się przerwało nagranie przez to, że mi się skończyło miejsce na dysku, bo oczywiście ustawiłem sobie głupio, że mi się na dysku złym yy, to wszystko przerzucało. No i się nie skapnąłem wcześniej i teraz <laughs> zobaczyłem, że mi się to przerzuca na dysk C, gdzie właśnie mi się skończyło miejsce i teraz dopiero to wszystko ustawiłem. No i kurczę, jeszcze raz muszę to zrobić, bo się nie skupiłem. Się zdenerwowałem troszkę, bo nie wiedziałem, o co chodzi przez chwilę. Ale dobra, już, już możemy grać. Teraz musimy to zaliczyć. O, tu jest zapis, miło. Dobra, żeby nie przedłużać, trzeba to wszystko zrobić jak najszybciej. Uratować moich ludziów. Giń! Giń! Muszę sobie i tak w ogóle zrobić jakieś czyszczenie na kompie, bo jest nie za dobrze jak na razie. Nie za dobrze z moją pamięcią, boję się, że w końcu znowu będzie jakieś jeszcze większe problemy, a w ogóle komp zamulać zaczyna wtedy. Urywa się połączenie, czyli odlatujemy. Oh my goodness, poza zasięgiem.
I'd seen soldiers recover their fallen before,
O, jest. Czyli jest jakby misja zaliczona, miło, miło.
but not like these men.
Miło, miło, bardzo miło.
There was a reverence to how the ghosts treated Ajax. The exact opposite of how he must have died. If this man Rourke had killed him, he'd taken his time. Now, he was actually hunting the ghosts.
Jest zapis, dobra, miło. Okidoki, więc, więc, więc w tym miejscu chyba skończymy, wiadomo.
But here, once again, the Federation was attacking us, and we were headed into chaos.
Jako że tak ładnie równo wyszło na misję całą, licząc tego głupiego cięcia, ale okej, dobrze, że już dokończyłem tą grę.
Somewhere in the middle of that battle was our father. We had to find him.
I mamy jakby kolejną misję zaliczoną, więc fajnie. Dobra, teraz będziemy sobie lecieć, okej, ale fajnie, mamy zajebisty powrót do domu, to jest kolejna misja.
Dobra, stop. Nie. Chcecie wiedzieć, co się dzieje dalej, to zajrzyjcie na inny kanał, ale wolałbym, żebyście po prostu poczekali na kolejny odcinek. Ja was zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam do tam oceniania, komentowania i tak dalej. No i jeszcze raz dzięki za oglądanie i cześć!